Intel Arrow Lake tuż za rogiem. Wszyscy zadają sobie to samo pytanie, czy Intela stać na sukces, na powtórzenie dobrej premiery 12 generacji Core po niezbyt udanych 13 i 14 i po wielu problemach. Posłuchajcie tego, co mam do powiedzenia na temat nowej generacji procesorów marki Intel. Według najświeższych plotek premiera 15 generacji Core Intela, chociaż ja wolę używać sformułowania serii 200 Core Ultra, ma mieć miejsce nie jak planowano 17 października, a 24, ale się świetnie składa, bo będę cały wypoczęty po krótkim urlopie, przygotowany do testów zarówno tych starszych, jak i nowszych procesorów. Ale wracając do szczegółów. Na dzień dobry swój debiut ma mieć 5 procesorów. Po dwóch modelach dla serii Core Ultra 7 i 5 z końcówkami K i KF, ale także doczekamy się pojedynczej sztuki, pewnie na razie jeszcze nie wersji KS, czyli modelu 285K, który zaproponuje nam dostęp do 8 rdzeni P i 16E bez HT. No i to jest ta kluczowa zmiana, ponieważ nowa generacja procesorów Intela ma nie dysponować technologią hyper threading, co oznacza pewne straty wydajnościowe, które mają zostać odrobione poprzez wzrosty IPC, poprzez zmianę mikroarchitektury, ale do tego jeszcze dojdziemy. To jest jeden z tych głównych aspektów premiery, ale zobaczcie proszę na tą podstawową specyfikację, która mówi o wzroście zegarów dla rdzeni E, ale z kolei rdzenie P mają mieć ograniczone taktowania, co też może oznaczać, że doczekamy się już nie tak ścisłej, wielkiej pogoni na dziesiąte części wydajności. Intel poszedł po rozum do głowy. No i też te temperatury i także pobór energii zostanie dopasowany do możliwości i przede wszystkim do uwarunkowań stabilności nowych procesorów. Intel, co jest oczywiste, stopniowo wprowadza nas do premiery Arrow Lake, w tym do socketu 1851 i płyt głównych z chipsetem Z890. Innych chipsetów spodziewajcie się na początku 2025 roku na CES-ie, kiedy zostaną także zaprezentowane prawdopodobnie, jak mówię, jednostki z zablokowanym mnożnikiem. Ale przechodząc do szczegółów. Płyty główne tak naprawdę w jakiś sposób są już nam znane, bo widziałem je nawet sam podczas trwających targów Computex 2024. Intel nie informował nas, jaki jest to socket, ale wszyscy wiedzieli, wszyscy się domyślali, że chodzi o Arrow Lake'a i o LGA 1851. Jeżeli chodzi o sam socket, tych zmian jest stosunkowo niewiele, bo rozmiar mamy ten sam, zwiększoną liczbę pinów, które odpowiadają za komunikację z procesorem. Poza tym spodziewamy się raczej pełnej kompatybilności, jeżeli chodzi o sposób montażu chłodzenia z LGA 1700. Zapowiedziała to Noctua, która w instrukcji nawet nie wymaga instalowania dodatkowych elementów względem LGA 1700.
Tam tylko dochodzi do małej różnicy, do takiej korekty wysokości Z, która mówi o przestrzeni między płytą główną a topem IHS-u, co też w niektórych sytuacjach podejrzewam, że skończy się jakąś instalacją offsetową, żeby walczyć o jak najlepsze temperatury, natomiast nie będzie to specjalnie pewnie wymagane we wszystkich chłodzeniach. Koniec z DDR4, tylko DDR5, więc z pewnością osoby, które przesiadają się na nową platformę, muszą wziąć to pod uwagę. Ja się z tego cieszę, bo to pozwoli pewnie troszeczkę podnieść te możliwości OC pamięci DDR5 na nowej platformie. Już są takie głosy, widziałem ploteczki mówiące o zegarze 9200 MHz w trybie OC na płytach ASRocka, co z pewnością jest dobrą informacją dla wszystkich osób, które stawiają na wysoko taktowane pamięci i chcą podkręcać DDR5. No i tak naprawdę zostaje nam jeszcze kwestia samej specyfikacji Z890. Znów ploteczki mówią o 20 liniach PCI Express 5.0, czyli instalacja dysku podłączonego pod sam procesor nie będzie negatywnie wpływała na liczbę dostępnych linii dla samej karty graficznej montowanej w slocie PCI Express 5.0 x16. Więc to są dobre informacje. Także zwiększy się dostępność linii PCI Express 4.0, a co za tym idzie, tych dysków będziemy mogli podłączyć jeszcze więcej, czy urządzeń pracujących na PCI 4.0 czwartej generacji. Więc tak to wygląda w skrócie, jeżeli chodzi o płyty główne. Jest na co czekać, natomiast też nie spodziewajcie się w tym obrębie jakiejś wielkiej rewolucji. Bardziej patrzyłbym przychylnym okiem na samą pamięć DDR5, bo tutaj faktycznie wzrosty mogą być, co przełoży się na lepsze wyniki w grach i aplikacjach, przynajmniej niektórych aplikacjach. Na początku rozmowy o wydajności i szczegółach mikroarchitektury należy zaznaczyć, że żaden procesor Intela serii 200 nie będzie korzystał z procesu Intel 20A. Porzucono go na rzecz 18A, do czego za chwilę dojdę, a wszystkie te procesory zostaną wykonane u zewnętrznego partnera, jakim jest TSMC w procesie N3. To oczywiście ciekawa informacja. Oficjalne wytłumaczenie brzmi, że zrobiono to z powodów oszczędnościowych, bo taka zmiana, czyli porzucenie 20A na 18A, pomimo tych szumnych zapowiedzi pod koniec roku 2023, że Intel jest gotowy do produkcji procesorów, że proces jest już zoptymalizowany, że wszystkie ręce na pokład, okazuje się, że oszczędności oszczędnościami, pół miliarda dolarów w kieszeni, a co za tym idzie, przerzucamy się na projekt o nazwie 18A i produkcję kolejnej generacji właśnie w tym procesie, co też przełoży się na oszczędności. No, ciekawe wytłumaczenie. Pytanie, jaka jest faktycznie prawda. Natomiast szkoda mimo wszystko, że... <laughs> To znaczy, z jednej strony szkoda, a z drugiej strony nie szkoda, bo pewnie TSMC dowiezie to w dobry sposób, ale chciałoby się zobaczyć, co Intel jest w stanie w swoich fabach zrobić mimo wszystko, a nie tylko Zapakować produkt i dostarczyć go do klienta. Te kilka miesięcy temu byliśmy niemal pewni, że rdzenie Skymont i Lion Cove, które trafią do procesorów mobilnych Lunar Lake, będą produkowane przez TSMC. I tak też się stanie, ale Arrow Lake'i miały być produkowane właśnie przez Intela w procesie 20A. W związku z tym rozmowy o efektywności energetycznej, o przełożeniu różnych rdzeni TSMC do Intela, no tak naprawdę nie mają w tym momencie czy w tamtym momencie większego sensu. Dzisiaj wiemy, że tych różnic tak naprawdę nie powinniśmy zobaczyć lub będą one marginalne. Natomiast jedno jest pewne, żegnamy się z Golden Cove czy z Raptor Cove, to jest raczej marketingowa nazwa, tak samo jak z rdzeniami E w formie Gracemont. Tych zmian w mikroarchitekturze jest całkiem sporo, ale można przyjąć, że stanowią one formę rozbudowy znanych nam wcześniej rdzeni P i E od Intela. Lion Cove to aż ośmiokrotnie powiększony blok predykcji we frontendzie. Zyskał on także ośmiodrożny dekoder zamiast sześciodrożnego i dwunastodrożny OP cache w miejsce ośmiodrożnego. W silniku wykonawczym zyskaliśmy dodatkowy blok ALU i więcej instrukcji Jump i Shift Units. Ogólną liczbę portów wykonawczych zwiększono z 12 do 18. Nowością w Lion Cove jest pamięć typu L0 oferująca podobną charakterystykę jak L1 w Redwood Cove. To powinno prowadzić do poprawy opóźnień. Ciekawą zmianą z punktu widzenia użytkowników jest rozdzielenie schedulerów dla obliczeń na wektorach i liczbach całkowitych. Ważna uwaga, IPC rdzeni Lion Cove ma być wyższe o 14% od Redwooda, który znajduje się w Meteor Lake'ach, ale nie zapominajmy, że był on tikiem w wykonaniu Intela, że wprowadził on pewne zmiany względem desktopowego Golden Cove czy Raptor Cove, jak zwał, tak zwał, jedno i to samo. Po pierwsze, urósł jego i cache we frontendzie, po drugie, rozszerzono kolejkę mikro-OP do 192 weś. Wykonano także poprawki do niektórych zestawów instrukcji, w związku z tym te IPC desktop versus desktop będzie różniło się w nieco większym zakresie niż te 14%. Spodziewamy się wzrostów na poziomie 18-20%. Ciężko jest porównywać Meteor Lake'i do desktopów, oczywiście ze względu na pamięć LPDDR5X czy DDR5 na niższych zegarach, co też oczywiście wywołuje tutaj pewne pole do popisu, do dyskusji w związku z tym IPC. Do wydajności jeszcze wrócimy. O dziwo, większe poruszenie wśród desktopowców wywołała prezentacja rdzeni E Skymont dla nowych procesorów. Otóż okazuje się, według słów Intela, że IPC Skymont ma być o 2% wyższe, zarówno dla operacjach wykonywanych na liczbach całkowitych, jak i zmiennoprzecinkowych, o 2% względem, uwaga, uwaga, nie Gracemont, a Golden Cove czy Raptor Cove. Co za tym idzie, z tego prostego sformułowania wynika, że rdzenie E nowej generacji mają być nieco szybsze od rdzeni P poprzedniej generacji. Tylko że jest jeden haczyk, oczywiście rdzenie E nie będą taktowane tak wysoko jak rdzenie P dla Golden Cove i Raptor Cove. W związku z tym ta wydajność per watt pewnie będzie wyższa, ale jeżeli chodzi o czystą wydajność, no z tego prostego wykresu nawet to wynika, że ta wydajność będzie wyższa cały czas dla rdzeni P. Jeżeli chodzi o ceny, to tutaj nie spodziewamy się żadnej dużej rewolucji. Porównując to z MSRP, będziemy mieli delikatne wzrosty, aczkolwiek to nie są duże wartości, mówimy o bardzo podobnych cenach poprzedniej, jak i tej nowej generacji. Pewnie Intel będzie reagował na sytuacje rynkowe, będzie w jakiś sposób te ceny kształtował w zależności od popularności, od tego, w jaki sposób zostanie ta premiera odebrana. I zobaczymy pewnie po 2-3 miesiącach, jak to wszystko się ładnie nam na rynku układa, również względem serii 7000 Ryzenów, a tym bardziej jednostek 9000 Granite Ridge, które na razie nie cieszą się dużym zainteresowaniem, no ale z pewnością do tego zainteresowania jeszcze dojdzie. Ten wzrost będzie widoczny na rynku. Z całą odpowiedzialnością to mówię. Premiera Arrow Lake jest najtrudniejszą premierą Intela w całym XXI wieku. To jest premiera obarczona sporym ryzykiem, jeżeli chodzi o odbiór konsumentów, bo jeżeli Intel nie dowiezie pewnych tematów, te zaufanie będzie spadało na coraz niższy poziom. Dzisiaj i w ogóle, jeżeli mówimy o premierze Arrow Lake, podstawą jest odbudowa zaufania, pokazania, że w kooperacji z producentami płyt głównych wszystko jest ok, że wprowadzamy jedno ustawienie, że nie ma rozjazdu z AC-DC Loadline, że napięcia nie są wystrzelone w kosmos, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Tego powinniśmy oczekiwać po premierze Arrow Lake'a. Porządku, poprawy efektywności energetycznej. Wzrost wydajności oczywiście będzie, ale z pewnością, jeżeli chodzi o rezygnację z HT, poprawki do IPC, rdzeni P i E, one zagwarantują nam jakiś wzrost wydajności. Ciężko mówić dzisiaj jaki. Możemy tylko się domyślać, że w ujęciu wielowątkowym będzie ten wzrost góra kilkunastoprocentowy. W zależności oczywiście od aplikacji, bo biorąc pod uwagę zmiany w mikroarchitekturze, niektóre aplikacje zareagują na nie lepiej, inne niekoniecznie, w zależności od typu zastosowań. Zobaczymy, czy zostanie wprowadzona dedykowana jednostka NPU. Jak to wpłynie na wydajność w zastosowaniach AI, w zadaniach wykonywanych na wyższych poziomach instrukcji, w tym AVX 512. To wszystko będzie dosyć ciekawe. Natomiast jak mówię, temat podstawowy to przywrócenie zaufania, zaprezentowanie procesorów stabilnych, które odpowiadają na wyzwania konsumentów. To byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo, mówił Lipton i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że z nową, lepszą generacją procesorów marki Intel.